Dzień dobry. W tym filmiku szczegółowo zaprezentujemy, jak realizować proces inwentaryzacji w aplikacji AVOCADO Packing. Założenie dokumentu inwentaryzacji oraz rozpoczęcie inwentaryzacji zostały omówione w poprzednich odcinkach, na które serdecznie zapraszamy. Po rozpoczęciu inwentaryzacji status dokumentu automatycznie zmienia się na otwarty, co oznacza, że możemy rozpocząć proces realizacji. Dziś przeprowadzimy inwentaryzację towarów, co możemy zweryfikować w panelu desktopowym. Aby to zrobić, przechodzimy do zakładki Towary i wybieramy magazyn, na którym prowadzimy inwentaryzację. Towary objęte inwentaryzacją zostaną oznaczone symbolem czerwonego wykrzyknika wraz z informacją „Trwa inwentaryzacja”. Dzięki temu mamy pewność, że dany towar aktualnie bierze udział w procesie i nie będzie dostępny do innych operacji magazynowych. Przechodzimy teraz do aplikacji mobilnej i wybieramy zakładkę Inwentaryzacja. Po otwarciu modułu widzimy listę arkuszy, które mogą być oznaczone różnymi kolorami. Pomarańczowy arkusz przypisany do konkretnego użytkownika, widoczny tylko dla niego. Zielony arkusz nieprzypisany, widoczny dla wszystkich operatorów z dostępem do modułu inwentaryzacji. Szary arkusz oznacza arkusze już zakończone. Aby rozpocząć pracę z arkuszem, klikamy ten, który nas interesuje. Na ekranie pojawia się opis arkusza, czyli podstawowe informacje dotyczące jego zawartości, historia działań, czyli przegląd dotychczas wykonanych operacji. Przechodzimy do listy towarów przypisanych do arkusza. Każda pozycja zawiera podstawowe dane, takie jak nazwa towaru, kod EAN oraz inne informacje pomocnicze. Dla każdego towaru podajemy lokalizację, na której znajduje się dany towar. Skanujemy lokalizację, aby zweryfikować jej poprawność. Wprowadzamy ilość towaru znajdującą się na danej lokalizacji. Po poprawnym wprowadzeniu danych system wyświetla komunikat potwierdzający dodanie odczytu. Proces powtarzamy aż do zaczytania wszystkich towarów z arkusza. Po wprowadzeniu danych dla wszystkich pozycji klikamy belkę powrotu do arkusza. Następnie wybieramy opcję Zakończ, co zamyka realizację tego arkusza. Dla przykładu, możemy również zrealizować arkusz, który nie jest przypisany do żadnego użytkownika, zielony. W tym przypadku wystarczy wybrać dokument i przypisać go do siebie, po czym realizacja odbywa się w analogiczny sposób.
Po zakończeniu realizacji arkuszy wracamy do wersji desktopowej. W aplikacji mobilnej klikamy ikonę strzałek na dolnej belce, aby wyjść do głównego menu. Na komputerze otwieramy zakładkę Dokumenty, a następnie Inwentaryzacja. Status naszego dokumentu zmienia się na do akceptacji, co oznacza, że możemy teraz sprawdzić wyniki inwentaryzacji. Otwieramy dokument, aby przejrzeć szczegóły, możemy przejrzeć listę zrealizowanych arkuszy i wprowadzone odczyty. Generujemy raport rozbieżności, który zawiera szczegółowe informacje o towarach objętych inwentaryzacją. Jeśli chcemy, możemy wyeksportować wyniki inwentaryzacji, klikamy przycisk Eksport do CSV. Wygenerowany plik CSV możemy otworzyć w programie takim jak LibreOffice lub Microsoft Excel, co umożliwia dalszą analizę danych. Warto pamiętać, że w tym przykładzie prowadzimy inwentaryzację kontrolną, co oznacza, że stany magazynowe nie zostaną zmienione po zakończeniu procesu. W przypadku inwentaryzacji rzeczywistej, po akceptacji dokumentu stany magazynowe zostaną zaktualizowane zgodnie z wynikami skanowania. Ten proces pokażemy w kolejnym filmiku. Jeżeli wszystkie dane się zgadzają, możemy zakończyć inwentaryzację. W panelu desktopowym klikamy ikonę kwadratu przy dokumencie. Potwierdzamy operację, co zamyka cały proces. Proces realizacji inwentaryzacji w aplikacji AVOCADO Packing obejmuje weryfikację statusu dokumentu i przypisanie arkuszy do operatorów, skanowanie lokalizacji i wprowadzanie ilości towarów w aplikacji mobilnej, analizę wyników w wersji desktopowej, generowanie raportów i eksport danych, akceptację dokumentu oraz zakończenie inwentaryzacji.